The beating of a million drums, the fire of a million guns, the power of a million suns, civilization.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Zgredek dziewięć pięć dziewięć i dzisiaj będziemy sobie grali w SimCity. Yy, tak, w SimCity. Jest to pierwszy odcinek yy, z tej gry, ponieważ ją kupiłem i nawet ją polubiłem, dlatego yy, yy, chcę ją nagrać na YouTube'a. Ponieważ no fajna jest nawet, no mi się szczerze osobiście podoba. Mm, nie wiem jak tam innym osobom, ale dla mnie jest ten bardzo spoko. E, Okej, dobra, nie ta droga. E, sorry, że po prostu nie było dawno odcinków na moim kanale, ale no po prostu nie mogłem nagrywać. E, co po prostu no, no nie dało mi nagrywać po prostu. Nie miałem nawet jak nagrywać. E, po prostu nie miałem czasu, no i no tak wyszło, no. Jakoś takoś wyszło. Dobra. Eee, trzeba będzie sprawdzić e, wiatr. Ok, dobra, tutaj nawet mogę wiatr postawić. Ok, nawet mogę tutaj. Eee, jeżeli wiatr tak, to ja tutaj. Tutaj. Woda tu pamiętam była. Ok, dobra, to wodę walimy tutaj. Eee, ok, dobra. Mm. Nie, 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 nie. W życiu. Eee. I niech tu będą tereny mieszkalne. Tutaj. No i oczywiście tutaj, tak. Okay, może tutaj zamiast tego zrobimy kilkanaście sklepów. SimCity jest oczywiście gra ekonomiczna, tak? O, ale mi się kichnęło. Yy, I... <coughs> Hmm. A jakby tutaj to zrobić?
Wynajmiemy może sobie obligacje, ponieważ no, mało się dostaje pieniędzy na sam początek. Okej, dobra. E, zrobiłem to tak. Jeszcze tak. Ajdź no. Jakie nachylenie. O, no z tej strony się już da, widzicie? To jest czasami naprawdę aż głupie. No, no niestety. Dostarcz prąd. Okej, dobra, prądu jeszcze nie generują. Ponieważ jeszcze ogólnie... No, dobra, dziesięciu mieszkańców, okej, dobra. Tym, żeby przyciągnąć mieszkańców, zrobimy parki. Okej, parki to może tutaj. W narożnikach będę budował te głupie parki. Które są drogie. Okej. Już tutaj zrobiłem strefy... Dobra, strefy komercyjne mamy. Yy. Zrobiłbym więcej tych fabryk, ale chyba kasy nam nie st-, a, starczyło. Ach. Jakoś to się udało. Dobra. Przyspieszmy sobie czas. O. Hmm. Czasami się tak dzieje po prostu, że miasto bankrutuje, ale to wystarczy tylko obligacje wynająć, no bo ponieważ no... Kurde, jakbym to powiedzieć, hmm. No, za mało pieniędzy się dostaje na sam początek i po prostu ci mieszkańcy jeszcze nie zarabiają po prostu. Yy, będę musiał jeszcze... Ale tak, będę musiał... Okej, dobra, wybuduję ratusz, bo to zawsze poprawia ludziom humor, jak jest ratusz. Okej. O. Właśnie się dziwię, czemu? Nie, miasto może zostać tak nazwane jak, jak jest, bo nawet fajnie to brzmi. Znaczy nawet fajnie nawet to wygląda, no. Okej, dobra, żeby zrobić tutaj tą strefę mieszkalną dla bardziej, dla mniej zamożnych, mm, zbuduję taki kwadracik. A i oczywiście mm, niestety nagrywam drugą, drugi raz y, ten SimCity, ten materiał, ponieważ zatrzymało mi się nagrywanie, no i nie mogłem kontynuować, dlatego y, nagrywam to drugi raz, oczywiście na nowym świecie. Y, usunąłem tamten poprzedni i zacząłem ten. Mm, trochę się różnią te miasto, co wcześniej zbudowałem, no ale no każdy raczej to zrozumie, no. Taki fajniejszy pomysł mi teraz przyszedł do głowy. Na przykład jak będę do tej drogi, to popatrzcie, że y, O, widzicie to linię? To nawet będzie fajnie wyglądało. Jeszcze jakby tutaj i zrobić takie coś. To by nawet nieźle wyglądało. Okej, dobra. Teraz mm, zajmiemy się strefami komercyjnymi, znaczy tfu, tymi od roboty, ponieważ w poprzednim mieście w ogóle mi to nie wyszło. Może chociaż w tym coś mi wyjdzie. Oj, nie ta linia ogólnie. Może to być trochę źle tutaj postawione, ale dobra, trudno. Mogę, nie, dobra, zburzy. Fuck. Ech, nawet się muzyka trochę przez chwilę wyciszyła. Spoko, dobra. Yy. Okej, tak będzie nawet okej. Yy, I walnę tutaj te fabryki. To się potem bardzo przydają. Bo z nich też jest trochę kasy zawsze. Co pomaga rozwinąć się miasto. Okej, dobra. E, tutaj zrobiłbym może ten jeden łuk. O właśnie, właśnie, ścieki, ścieki, ścieki. No, ścieki to tutaj. Wysypisko śmieci dziewięć tysięcy. A, wiedziałem. Ej, dobra, niech to tutaj dojdzie szybko kasa, to postawia ten budynek. Hmm. Wynajmę już kolejną obligację, bo się bardzo przyda. Mm. O. Okej. Okej. Mm. Trzeba zrobić więcej stref mieszkalnych. Aha. I... Mm. Hmm. Ten odcinek będzie trwał tak długo, aż uzbieram pięć tysięcy mieszkańców. To to jeszcze około tysiąc, no jeszcze tysiąc mieszkańców. Tak, dokładnie. Poprzedni odcinek trwał aż trzydzieści minut. Nie wiem, dlaczego się nie nagrał. Mm. Ale... Znaczy tak, nagrał się do piętnastu minut i go po prostu usunąłem, bo... Naprawdę tak się wnerwiłem. Było tak masakryczne. Tak długo mówiłem do mikrofonu. To było straszne, nagle to się nie nagrało i... Aż normalnie chciałem wyjść, ale stwierdziłem, że no co to tam, nagram jeszcze raz. Gra mi się podoba, więc mogę nagrać jeszcze raz, o Boże święty. Okej.
Dobra. O, mamy pięć tysięcy mieszkańców, wow. To może do siedmiu tysięcy mieszkańców. <laughs> Tak, bo to naprawdę strasznie krótko by trwało, to znaczy tak aż dziewięć minut? Czy aż? Chyba dziewięć minut. Aż tak mało. Będę chciał tu się skupić na mm, szkolnictwie. Mm, gdzieś tutaj będę budował uniwersytet i inne rzeczy. Na elektronice, inaczej produkowanie procesorów i tak dalej. Yy, I turystyce. Oczywiście na tym Wydziale Transportu, ale to już tam mniejsze, bo to po prostu wybuduję ten terminal autobusowy i no i będzie dobrze. Dlatego co najpierw bym chciał zrobić, to chyba um, tak, tak, Wydział, Wydział Oświaty. Mhm. Pierwsza rzecz, którą zrobię. Okej. Okay. Nie. Się zdziwiłem. Okej, dobra. To bym już zaczął budować tutaj to osiedle. Mm. Dobra. Okej, dobra. Najpierw może się zajmiemy medycyną. Okej, to skoczę na odcinek, jak tutaj wybuduję szkołę. W sumie to nie będzie potrzebne nawet. Żeby zrobić, żeby wyprodukować dużo elektroniki, potrzebuję tak. E, aha, dobra, okej, to już wiem. E, mm, dobra. Mm, obligacji nic nie mogę skończyć. Okej, dobra. Mm, zrobię to jakąś drogę. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Czy mnie na niego będzie stać? Będzie mnie stać. Czy to jest dobry pomysł, żeby zrobić takie kręgi? Niech będzie. Ryzyk fizyk. Okej. I żeby to nie były same tereny mieszkalne. Zrobimy trochę tutaj sklepów. Okej, dobra. Potrzebuję szkoły, tak? osiem i pół tysiąca mieszkańców. Wow. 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 Okej. W takim krótkim czasie poprzednie miasto miało ledwo pięć tysięcy i trwało pół godziny, a to ten odcinek trwa jedenaście <laughs> minut i już mam dziewięć prawie tysięcy mieszkańców. No i już mamy dziewięć tysięcy, wow. Masakrycznie. O! Właśnie, tu trzeba będzie zrobić formalne coś, bo chcę, żeby tutaj te niektóre tereny były bardziej zamożne. Inaczej po prostu bardziej bogaci ludzie, żeby tu się wprowadzili.
Okej, tutaj powstaną jakieś tam siedziby. Okej, dobra, teraz trochę spadnie, ponieważ e, kilkanaście domów zmieniło się na te mniej, te większe e, rzeczy. Nawet do, właśnie, nawet może nawet do sześciu tysięcy nawet czasami spaść. Lecz raczej myślę, że tak nie będzie. Okej, dobra. To jest kąt prosty. Okej, dobra, bo to jest ogólnie droga zakręcona. Nawet nie zauważyłem. Głupie parki. Wow, czy tam się tam chciała autostrada zrobić? Czy to nie jest autostrada? Nie, to nie jest autostrada. Znaczy most w sumie bardziej taki, ale dobra, trudno. Jeszcze z tym. Okej, mogę wydać dwa tysiące maksymalnie. Mm. Nie wiem, czy, czy tak, na pewno będę chciał gdzieś tutaj uniwersytet walnąć. Szkołę podstawową, no, mogę tutaj, tylko że tu są mieszkańcy już i szkoła podstawowa nawet trochę duża jest. Chyba, żebym zrobił po prostu taką uliczkę tutaj. Zmieści się, a zmieściło się. Okej, dobra. Może skasuję to jedno, bo nie będzie potrzebne. Okej. To będzie nawet fajne. O! Perfekto. O, bibliotekę też mogę postawić, bo jest nawet bardzo dobra. Okej, dobra. Przystanki. Najgorsza rzecz, jaka może być w tej grze. Przystanki autobusowe. Do, do tego szkolne. O, ja kasy nie mam. No, przystanki. Żeby tutaj było. Niech będzie jeszcze tutaj. Okej. Teraz będę chciał się zająć strażą pożarną. Ponieważ trzeba, bo już są takie pożary. I to jest straszne. I dlatego ludzie będą się szybko wyprowadzali, bo jest niebezpiecznie po prostu w tym mieście. Hmm. Dobry pomysł mieszkaniec dał. Biuro Progressive. A nie, muszę. Okej. dwadzieścia tysięcy jednostka stara. <laughs> Zdążyłem zatrzymać czas, żeby mieć straż pożarną. Wow. Hardkorze. I nie sądzę, ale okej, dobra. Można startować. Dobra, mamy już jedną straż pożarną. Chciałem mieć ogólnie dwie. Jeszcze, żeby tutaj przy tych fabrykach postawić. Mm. Rumowisko. No, okej, to było jedno. Straż pożarna już jest, tylko...
A million guns, a million suns, civilization.